Cześć, hej, witajcie, z tej strony RudyNieRadosny, a ze mną jest...
Maks, siema.
No, a to jest ten Scout Challenge. No teraz gramy na noscopy. Musimy się zabić noscopami.
O!
Fuck you.
<laughs> Jest. 1-0. Znaczy, <clears throat> 1-1, bo wygrałeś na rzut.
No, dobra.
Dobra, jakoś damy radę. My friend. Ty celowałeś, cwaniaku.
Nie, nie celuję, zobaczysz na nagraniu.
Tak, celowałeś. Nie. Okej. <laughs> Dobra. Spoko luz. Wygrywasz.
No, bo nożówkę zrobiłam tu.
Ja później wezmę AWP. Czaisz?
Nie, nie wiesz, ja w spadłem.
No nie! 17 HP. No, ty celujesz, tak. No dobra, nie będę nic mówił na ciebie.
Nie, zobaczysz na nagraniu.
Nie.
Zobaczysz na nagraniu.
No dobrze. Ale ty jest wkurzający. Jak ty mnie tak zjedziesz, jeszcze na skautach, ja też ci będę kurde.
O, słyszałem, jak celowałeś.
Ja? Największa pułapka drewno. Ja się boję. No nie.
O!
O! Ha! Widziałeś ten no-scope? Widziałeś to? Dobra, biorę kamizelkę kuloodporną, bo się wkurzyłem.
Fuck.
No nie.
Ty chyba celujesz.
Ale to wcześniej było, to wtedy celowałem. Jak mówiłem, że słyszysz, jak celuję. Czy coś w tym stylu. To właśnie wtedy celowałem, bo się wkurzyłem. Dobra, jest git. Przejdziemy sobie na drewienko. Nie, nie trafisz mnie, nie trafisz mnie. Dwóch trafieniach. Naprawdę dziękuję. Pozdrawiam. Ile? A ty nie masz StatTrak, spoko.
Nie ma za co.
O, blisko było.
Zejdź z tego drewna.
Nie, ja kocham drewno.
Bo będzie remis.
Celujesz. Fucking ammo.
O, celowałeś, celowałeś, panie.
Co nie?
To słychać.
Jak to słychać? Ja nie słyszę, jak ty celujesz.
Bo nie celuję.
Celujesz. Ja ci zaraz podejdę i ciebie trafię. O, dostał! Ammo. O, bania by była.
Fuck.
No nie! Musiałeś wrąbać ten jeden strzał.
No musiałem.
Ajajaj.
Maks.
Co?
Poczekaj chwilę, cięcie.
Rudy!
Powracamy.
A co się stało?
Nic, musiałem coś zrobić.
Ej, dobra. Zacząłeś? Nie, kalama ze mnie.
Nice.
Co?
Wygrywam. <laughs>
Co?
Wygrywam. Tu się nie zabijamy.
Spoko, ja bym już zaczął celować. Miałem taką zamiar. Ci będę tak wychylał, kurde, byś dostał. No znowu celowałem w ciebie. O, dostał!
Fuck.
Mam przewagę. Przeładuję sobie, mam czas. O, blisko. Bo zaraz wejdę na drewno, chyba nie mam normalnie. O, no,
Ty dlaczego celujesz?
no to nie ja. Chyba ty. Ile tam jest strzałów za sobą, zobacz. I stój w miejscu, wtedy kiedy byś patrzył. Jest? No nie. Amo. <laughs> Żyj.
Fuck!
No i tak wygrałeś.
Wygrałem! Dziękuję, do widzenia.